Jak już mówiłam wcześniej, stronę bierną będziemy mogli stosować właściwie w każdym czasie w języku angielskim i mm, przygotowałam tutaj dla Was parę przykładów, które pokażą Wam, jaki jest schemat postępowania w każdym z tych czasów. Mam nadzieję, że samą strukturę tych czasów już znacie i pamiętacie, natomiast tutaj dzisiaj pokażę Wam, jak postępować, aby w każdym z tych czasów zamienić zdanie z formy czynnej na formę bierną, czyli ze strony czynnej na stronę bierną. I tak na przykład na początek e, oczywiście zdania najprostsze, czas present simple, czyli teraźniejszy prosty. I tutaj mamy takie zdanie: A postman delivers letters, czyli listonosz dostarcza listy. I tu w tym zdaniu listonosz jest e, ważniejszy. Natomiast jeżeli będziemy chcieli zamienić to na stronę bierną, to listy są dostarczane. Przez kogo? Mniej istotne. Dla przypomnienia i utrwalenia zapisałam Wam tutaj jeszcze raz ten schemat, jak wygląda ta strona bierna. A więc na początek musimy mieć obiekt, później czasownik to be, ale przypominam, za każdym razem musimy go zmienić na odpowiedni czas. To jest bardzo istotne, bo dzięki temu czasownikowi będziemy mogli powiedzieć, czy to się dzieje teraz, czy to się dzieje tak na co dzień, czyli tak jak tutaj mamy sytuację, że listonosz dostarcza listy, albo jak było wcześniej, że mój tata naprawia samochody i to się dzieje cały czas, ponieważ to jest jego zawód, tak? Czy to się działo kiedyś, czy to będzie się działo dopiero w przyszłości. Właśnie tu na tym czasowniku być będziemy to wszystko pokazywać. I tutaj będziemy musieli za każdym razem zastosować odpowiedni czas. Mamy teraz czas teraźniejszy, jest to czas prosty, w związku z tym użyjemy tutaj najprostszej formy tego czasownika być. I do tego czasownika być musimy dołączyć jeszcze past participle, czyli tą trzecią formę czasownika z tabelki, jeżeli jest to nieregularny, albo przy regularnych dodajemy ed. Czasownik deliver jest czasownikiem regularnym, w związku z czym dodajemy tylko końcówkę ed. A więc, jeżeli chcę powiedzieć, że listy są dostarczane przez listonosza, ale zapisałam to w nawiasie, ponieważ nie jest to bardzo istotne. A więc czasownik być, letters liczba mnoga, a więc are.
I czasownik deliver zamieniam na past participle, czyli delivered. Letters are delivered by, by a postman. Listy są dostarczane przez listonosza. Present continuous, czyli przypominam to, co dzieje się teraz, w tym momencie. Jake is painting the room. Jake maluje pokój. I tu ważne jest, że to Jake właśnie maluje. Ale jeżeli zamienimy na stronę bierną, pokój jest malowany, możemy dodać, że przez Jake'a. Ale jest to mniej istotne. Istotne jest to, że do pokoju nie możemy wejść, ponieważ odbywa się tam teraz malowanie. Pokój jest malowany. I teraz tak, potrzebujemy czasownika być, w związku z czym, ponieważ jest to czas teraźniejszy, musi być is. Ale zwróćcie uwagę, że czasownik ma końcówkę ing, a więc czasownik być musi być również z końcówką ing. I dopiero teraz mogę dodać trzecią formę czasownika paint. Jest to czasownik regularny, w związku z czym forma painted. A więc czasownik be znajduje się tutaj z końcówką ing, a to pierwsze is wynika z tego, że czas present continuous wymaga czasownika być. The room is being painted. Pokój jest malowany. Przez kogo? Mniej istotne. Możemy dodać by Jake. Past simple, czyli czas przeszły prosty. Someone stole my bike last night. Zeszłej nocy ktoś ukradł mój rower. I to jest klasyczne zdanie, w którym nieważne albo nie wiemy, kto dokonał tej czynności. Nie wiemy, kto ukradł rower. Ważne jest to, że rower został skradziony i to jest właśnie ta strona bierna. Rower został skradziony. W związku z czym rower staje się tutaj obiektem, który stoi na pierwszym miejscu. Jest to czas przeszły, czyli czasownik być musi być w czasie przeszłym. Prosty, więc używamy prostej formy. Was.
Stole to czas przeszły od czasownika steal, kraść. Jak już sami zauważyliście, jest to czasownik nieregularny. Steal, stole, stolen. A więc was stolen. W nawiasie mogę dodać by someone, przez kogoś. Ale już sama forma strony biernej mówi nam o tym, że to jest tak naprawdę niepotrzebne. My bike was stolen last night. Zeszłej nocy mój rower został skradziony. Past continuous. Tutaj mamy czas przeszły ciągły, czyli podkreśla, że ta czynność trwała trochę dłużej. I mamy tutaj zdanie I was scaring my brother all night. Straszyłam mojego brata przez całą noc. W związku z czym w stronie biernej to mój brat był straszony przez całą noc. Mogę dodać, że przeze mnie, ale nie jest to tak bardzo istotne. Bardziej istotne jest to, że on był straszony i on się bał. I teraz tak, w czasie past continuous musimy mieć formę czasownika być. Ponieważ mój brat jest jeden, zostawiam formę was. Potrzebuję czasownika być w formie ciągłej, czyli znowu being, ten z końcówką ing. Scare, straszyć, to czasownik regularny, w związku z czym w trzeciej formie będzie miał formę scared. O, tu już napisałam. My brother was being scared by me all night. Mój brat był straszony przeze mnie przez całą noc. Albo mój brat był straszony przez całą noc. Future simple, czyli czas przyszły prosty. Przyszły, czyli mówimy o tym, co będzie zrobione. I will do my homework tomorrow. Jutro zrobię moje zadanie domowe. Ale jeżeli zamienię to na stronę bierną, moje zadanie domowe będzie zrobione. Przez kogo? Mniej istotne. Ważne jest to, że jutro ono już będzie zrobione. Formą, którą tutaj zastosujemy w stronie biernej, będzie forma czasu przyszłego. W czasie przyszłym znajduje się to słówko will. I ono tu w stronie biernej również musi się pojawić.
ponieważ to ono informuje nas o tym, że to jest czas przyszły. Po will musi nastąpić czasownik być. Pamiętamy na pewno, że po will mamy formę podstawową czasownika, czyli be. I czasownik do musimy zamienić na past participle, czyli trzecią formę. Do, did, done. My homework will be done by me tomorrow. Albo my homework will be done tomorrow. Przez kogo można dodać, ale nie trzeba, bo jeżeli nauczyciel wymaga od Was, żeby zadanie było zrobione na jutro, to ma być zrobione na jutro. A kto je wykona? Mam nadzieję, że Wy. I ostatni przykład, czas present perfect, czyli czas e, tak naprawdę w języku angielskim present, czyli teraźniejszy, ale my w języku polskim raczej odnosimy się tutaj do przeszłości, która ma związek z teraźniejszością. Someone has broken my skateboard. Ktoś połamał moją deskorolkę. I teraz nie mam na czym jeździć. Taki jest związek przeszłości z teraźniejszością. W czasie present perfect przypominam, że operatorem jest czasownik have. W liczbie pojedynczej has, w liczbie mnogiej have oraz wtedy, kiedy mamy you. E, a więc moja deskorolka została połamana przez kogoś. Podobnie jak z tym rowerem. Ktoś połamał, ktoś ukradł, nie wiemy kto. A więc teraz ktoś połamał moją deskorolkę, musimy zamienić na stronę bierną. A więc moja deskorolka została połamana. My skateboard, muszę zachować strukturę czasu present perfect, a więc musi się pojawić czasownik have. Tutaj skateboard jest w liczbie pojedynczej, czyli has. Czasownik być musi się znaleźć również w formie czasu present perfect. Przypominam, że do present perfect używamy również past participle, czyli trzeciej formy z tabelki. Być jest nieregularny. Be, was, were, been, a więc w trzeciej formie been. I teraz break, łamać, psuć, musimy zamienić na trzecią formę, czyli na past participle. Break, broke, broken.
W stronie czynnej mieliśmy już tutaj broken ze względu na to, że właśnie czas present perfect wymaga past participle, e, czyli tej trzeciej formy. My skateboard has been broken. Możemy dodać by someone, ale już sama struktura strony biernej mówi nam o tym, że ktoś to zrobił, ale nie wiemy kto. Bądź nie jest to ważne. Ważne jest to, że ona jest połamana, a ja teraz nie mam na czym jeździć. Mam nadzieję, że przynajmniej trochę udało mi się Wam rozjaśnić, czym jest strona bierna i zachęcę Was chociaż troszeczkę, żebyście próbowali od czasu do czasu takich zdań w stronie biernej y, używać. Przynajmniej spróbować zbudować kilka takich zdań, ponieważ rzeczywiście czasem są sytuacje, kiedy bardziej pasuje nam ta strona bierna niż czynna i warto umieć, albo przynajmniej mieć podstawowe pojęcie o tym, jak to zrobić. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce znów i wtedy już e, strona bierna nie będzie dla Was już taka tajemnicza i taka zawikłana, bo tak naprawdę ona jest bardzo prosta, trzeba tylko poznać schemat i ten schemat stosować. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce.